Witamy wszystkich, tutaj Smith.
And Sęku.
No i tak, y, mamy zapalniczkę, nie? Taki ogień zwykły. No ale, no za mały trochę jak dla mnie, nie? No to ja jest, że jestem uparty człowiek, to robię se tak, dwa razy. To chodzi, w tym triku chodzi o to, że jeśli macie tutaj ustawiony na środek, nie? Jest tak na środek. Robicie do końca, podnosicie do góry, w tą stronę, do dołu i tak, i cykl się powtarza, nie? I teraz ogień powinien być taki, albo nawet większy, tylko że nie chcę stracić gazu, bo już jest tu mało.
W chuj mało niestety.
No. To jak pokazuję jest tyle, nie? No i tak. Teraz to zdjąć trzeba i tak. Teraz, jeśli chcecie zmniejszyć swój ogień, to na minus dajecie. Na minus tutaj, bo tu jest plus, a tu jest minus. Do góry podnosicie. Do, do plusa. Na, obniżacie z góry na dół. Do minusa i cykl się powtarza. I jak założycie, to ogień powinien być mniejszy. Ewentualnie za mały jest już teraz, za mało, w ogóle gaz nie leci, więc ja sobie trochę to zwiększę. Bo nawet tak już bywało, jak patrzałem. I ogień jest to za duży. Uff, jeszcze, bo może po prostu mi krzemień nie łapał i dlatego... Jeszcze raz. Teraz się już musi udać. O, i ogień jest mały, taki jak był na początku, albo nawet mniejszy. No więc to był mały triczek z zapalniczką. Dziękujemy wszystkim.
No, dziękujemy. Lajkujcie, subskrybujcie. Róbcie co chcecie. Dobra, dzięki, siema.
Nara.